Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Tym razem mam dla Was naprawdę specjalną rzecz, czyli poduszkę za prawie 4000 zł. Zanim zaczniemy, dajcie proszę subskrypcję, like oraz komentarz. Każda subskrypcja się liczy, by rozwijać kanał. Dodatkowo, jeżeli chcesz kupić fajne pary albo ubrania, wpadaj na stronę n-hype.com. You see the box? You see the box? Powiem Wam tak, generalnie cała rzecz z tej poduszki jest śmieszna i za chwilę Wam opowiem. Od jakiegoś czasu chciałem kupić fajny gadżet od LV i pomyślałem, że poduszka byłaby naprawdę fajna. Czemu? Ponieważ poduszki są jednak uniwersalne, można dać je prawie wszędzie i fajnie wyglądają. Dodatkowo będą naprawdę fajnie wyglądały do zdjęć. Więc tutaj mamy wielkiego boksa Louis Vuitton. Co jest ciekawe, to jest to, że on jest taki duży jak na torebki, więc jeżeli ktoś chciałby kogoś zaskoczyć, to jest idealna sprawa, bo torebki kosztują ponad 10 tysięcy złotych. Więc bez zbędnego gadania pokazuję Wam poduszkę. Yes, sir! Oprócz boksa mamy też taką wstążkę. Ona była akurat z pudełkiem zrobiona. Odkładam sobie na bok. I tu mamy tą poduszkę. No co mogę Wam powiedzieć? Jest w miarę duża. I naprawdę spoko. Więc tak, na froncie mamy napisy LV oraz takie kwiatki i to się nazywa po prostu to logo. To nie jest Damier, to jest to po prostu drugie, czyli monogram. A z drugiej strony mamy napis Louis Vuitton Paris. No poduszka jest naprawdę przyjemna i naprawdę spoko wygląda już jakby w pomieszczeniu. Mi się wydaje, że to jest śmieszna, śmieszna sprawa. One są podobno cenowe do Hermesa i mi się wydaje, że next time jakbym miał coś kupować, to chyba Hermesa bym wybrał. A ta jest w miarę fajna. Było też jeszcze parę kolorystyk. Tutaj macie fotki, jak one wyglądały. Osobiście chyba najfajniejsza była ta czarna. Fajna była ta jasna beżowa, ale moim zdaniem te beżowe wyglądają trochę jak fake, więc wolałem tą. Ta była trochę droższa, była też od Pharrella Williamsa, ale ona była taka średnia i wyglądała trochę jak mój sweter. Dajcie znać w komentarzu, co nie sądzicie. A teraz będziecie mieli takie małe przebitki, jak one wyglądają właśnie na krzesłach czy na kanapach. A ja się z wami żegnam. Dajcie subskrypcję, like, komentarz. Co tydzień w środę są filmiki na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś fajne sugestie, co byście chcieli zobaczyć, albo co Was interesuje, piszcie oczywiście w komentarzach. Dodatkowo zapraszam Was na stronę internetową n-hype.com, gdzie możecie kupić najlepsze rzeczy w Polsce. Siema!